Nieznane stemple monet próbnych II RP. W 2010 roku podczas kwerendy w gabinecie numizmatycznym Mennicy Polskiej odkryto stemple do bicia monet, o których istnieniu nikt nie wiedział. Wiele z nich przedstawia wzory, które nie były dotąd znane. Powszechnie wiadomo, jak wyglądały monety przedwojenne. Liczba ich projektów jest ograniczona. Jeśli pominąć to, że te same monety były bite w różnych latach lub w kilku odmianach, to istnieje około 25 różnych wzorów. Do tego można dodać podobną liczbę monet próbnych. Ze względu na rzadkość i cenę nie są już tak dostępne dla kolekcjonerów, ale ich wizerunki są znane. Odkrycie dokonane w 2010 roku przez Janusza Parchimowicza i Mariusza Brzezińskiego wzbogaca naszą wiedzę o mennictwie okresu międzywojennego o kilkanaście nieznanych wcześniej wzorów rewersów i podobną liczbę awersów. Już odkrycie pojedynczego nowego wizerunku monety przedwojennej byłoby sensacją. Tu nasza wiedza o projektach monet wzrasta za jednym razem o 1/4. Większość stempli to nie wklęsłe matryce do bicia monet, lecz wypukłe patryce służące do przygotowania matryc. Dzięki temu nie musimy w wyobraźni przekształcać odwróconego obrazu i od razu widzimy, jak miała wyglądać moneta. Przyjrzyjmy się im po kolei. Stempel przedstawia profil Józefa Piłsudskiego z brodą jak na zdjęciach z 1914 roku. Marszałek jest w mundurze bez dystynkcji. Wizerunek został zaprojektowany przez Stanisława Ostrowskiego dla srebrnej monety 10 zł upamiętniającej 20. rocznicę wymarszu pierwszej kadrowej kompanii Legionów. Na awersie miał znajdować się orzeł strzelecki jak na 10-złotówce, która weszła do obiegu. Dla porównania nowo odnaleziony stempel oraz wizerunek użyty na monetach również autorstwa Stanisława Ostrowskiego. Widać podobieństwo i ten sam styl. Nie jest to jednak modyfikacja jednego portretu, ale inny stworzony od podstaw. Większość stempli przedstawia projekty monet złotych zgłoszone na konkurs w 1933 roku. Częste są motywy związane z rolnictwem. Pojawiają się na nieznanych stemplach, ale też na monetach obiegowych i próbnych II RP. Polska była w tym czasie krajem głównie rolniczym. Wzór nazwany Żniwiarka z łódeczką, projekt w stylu Art Deco złotej monety 10 zł. Autorem był Stanisław Repeta. Rewers zaprojektowany do tego awersu również w stylu Art Deco.
Stanisław Repeta zaprojektował wcześniej przypinkę wręczaną osobom zaangażowanym w drugi spis powszechny. Widać podobieństwo stylu, układu postaci, nachylenia głowy czy kłosów zboża. Dla porównania medal tego samego autora przygotowany na zawody balonowe Gordona Bennetta. Anioł na straży plonów, 10 zł, projekt nieznanego autora. Rolniczy motyw połączono z wątkiem walki, obrony. Po odzyskaniu niepodległości szczególnie doceniano własną ziemię. Moneta stanowi hołd dla bohaterów, którzy o nią walczyli i byli gotowi jej bronić. Nie we wszystkich przypadkach udało się dopasować awers i rewers monety. Mężczyzna z pługiem i mieczem nieznanego autora. Postać jest ubrana w silnie stylizowany, archaiczny strój ludowy. Kolejny motyw powtarzający się w nieznanych stemplach to odzyskanie dostępu do morza, występujące też na obiegowej monecie z żaglowcem. Anioł na straży wybrzeża, złota 50-złotówka projektu Tadeusza Brejera. Awers nie jest od tej monety, tylko od stempla do złotej 10-złotówki. Ma ten sam krój liter i podobną stylizację do orła na tarczy anioła. Stempel jest na tyle skorodowany, że trudno docenić zamysł artysty. Ten sam motyw został wykorzystany do bicia medali Ligi Morskiej i Kolonialnej Tadeusza Brejera, które zachowały się w dobrych stanach i dają wyobrażenie o tym, jak miała wyglądać moneta. Widać nieliczne różnice. 10 złotych młodzieniec z żaglowcem nieznanego autora. Rewers dopasowano na podstawie tego samego stylu liter po obu stronach monety. Dziesięciozłotówki miały mieć 19 mm, tak jak zrealizowana moneta z Bolesławem Chrobrym. Jest jeszcze jeden podobny awers, który też pasowałby do tej monety. Dla porównania zestawienie obu przedstawień orła. Kobieta z żaglowcem i mieczem, projektant nieznany. Wizerunki na obu stronach monety są silnie stylizowane, użyta czcionka jest bardzo charakterystyczna. Litery w jednych miejscach wystają pionowo z lica monety, w innych wyłaniają się łagodnie. Mogło to stanowić też zabezpieczenie przeciwko fałszowaniu. Takie autorskie czcionki są trudniejsze do podrobienia.
Anioł z orłem autorstwa Stanisława Repety. Awers i rewers do tej samej monety są zaprojektowane w stylu Art Deco. W tym wypadku mamy do czynienia nie z patrycą, lecz z matrycą, dlatego wizerunek jest wklęsły i trudniejszy w odbiorze. Ten sam autor stworzył w podobnej stylistyce medale dla Aeroklubu Rzeczypospolitej. Awers złotej monety 10 zł nieznanego projektanta. Orzeł zbliżony do przedwojennego i obecnego godła Polski. Widać niewielkie różnice, na przykład zakręcone końcówki piór. Nie udało się dopasować tego wizerunku do żadnego rewersu. Monety z Józefem Piłsudskim występują w nieznanych stemplach, próbach II RP i monetach obiegowych. Złote 10 zł projektu Stanisława Repety. Obie strony zaprojektowano do tej samej monety w stylu Art Deco. W tle widoczny jest charakterystyczny motyw koła. Stempel z wizerunkiem marszałka to matryca do bicia monet. 25 zł nieznanego autora z Józefem Piłsudskim. Moneta o nietypowym nominale miała mieć średnicę 22 mm. Zastosowano też ciekawy zabieg artystyczny. Zamiast liter i wizerunku wystających z tła, tło znajduje się na wierzchu, a litery i obrazy są zagłębione. Daje to efekt podobny do osiągniętego w amerykańskiej monecie 5 dolarów z Indianinem. Inna wersja złotej 25-złotówki z wizerunkiem marszałka. Średnica 19 mm jak monet 10-złotowych. Projektant również nie jest znany. Do rewersu dobrano awers na podstawie kroju liter i rozmiaru monety. Głowa kobiety w czepcu. Wizerunek jest bardzo zniszczony i zabrudzony. Oto próba rekonstrukcji. Nazwa państwa znajduje się po tej stronie monety. Całe tło jest zapełnione. Nie ma nominału, ale średnica wskazuje na złotą monetę 20 zł. Budzi to skojarzenia z próbną monetą 20 zł, głowa kobiety, projektu Antoniego Madeyskiego. Wizerunek 10 groszy wygląda znajomo. Nie jest to jednak stempel do wprowadzonych do obiegu dziesięciogroszówek, ale projekt kontynuujący serię 1, 2 i 5 groszy. Moneta miała być większa od pięciogroszówki. Czy planowano ją wybić z brązu, podobnie jak niższe nominały?
1 złoty, rok 1939. Ponownie znany wizerunek. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest taki sam jak na niklowej złotówce z 1929 roku projektu Miłosza Kotarbińskiego. Jednak widać różnicę, zwłaszcza w liternictwie. Jest to projekt Józefa Aumillera, taki jak na monetach z żaglowcem z 1936 roku. W 1938 roku odbył się ostatni w II Rzeczypospolitej konkurs na projekty monet obiegowych. W związku ze zbliżającą się wojną chciano zastąpić monety niklowe żelaznymi niklowanymi. Miało to zapobiec zatrzymywaniu monet przez ludność dla wartości samego metalu i pozwolić na normalne funkcjonowanie drobnego handlu. W 1938 roku wybito monety 50 groszy z awersem Józefa Aumillera i starym rewersem. Odnaleziony stempel przedstawia taki sam awers przygotowany dla jednozłotówki. Przyjrzyjmy się jeszcze raz wszystkim odnalezionym stemplom. Polecam inne moje filmy, zwłaszcza o serii monet Skarby Stanisława Augusta.